Proszę Państwa, zaczniemy naszą uroczystość modlitwą.
Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Będziemy powoli zaczynać. Nie krzycz mikrofonu, bo się stresuję z mikrofonem jeszcze bardziej. Witam Państwa bardzo serdecznie w tym naszym niezwykłym dniu, do którego dzieci się bardzo intensywnie przygotowywali, włącznie z paniami. Nie będę mówić długo, żeby Was nie zanudzać i żeby dzieci się nie stresowały. To niezwykły dzień. Z dumą witamy Was w progach naszego przedszkola. Nie będę mówiła, że to ostatni raz, bo to tak nie bardzo brzmi. Ten moment, kiedy świętujemy osiągnięcia Waszych dzieci, rozwój i gotowość do podjęcia nowych wyzwań. Dziś jesteśmy tu razem, by uczcić Waszą wyjątkową podróż przez przedszkole. Pamiętam, jak kilka lat temu przekraczaliście próg przedszkola pełni ciekawości, energii i patrząc na Was teraz, widzę, jak wiele się zmieniło. Staliście się silnymi, bardziej samodzielnymi dziećmi i pewnymi siebie. Przedszkole było miejscem, w którym odkrywaliście świat, eksperymentowaliście, uczyliście się współpracy i rozwijaliście swoje umiejętności. Dzięki miłości, trosce i wsparciu Waszych nauczycieli zdobywaliście wiedzę i umiejętności, które będą Wam służyć przez całe życie. Zaśpiewaliście wiele piosenek, wyrecytowaliście mnóstwo wierszy, pięknie reprezentowaliście przedszkole w środowisku. Budziliście powszechny podziw. W oczach Waszych rodziców, dziadków, nauczycieli i dyrekcji nieraz zakręciła się łza w oku, patrząc na Wasze występy. Każdy dzień był przygodą i okazją do odkrywania tego, co nieznane. W czasie pobytu w przedszkolu przez parę lat zbudowaliście piękne przyjaźnie, które trwać będą przez wiele lat.
Pamiętajcie, że przedszkole to nie tylko ściany, ale przede wszystkim ludzie, których spotkaliście i którzy dzielili z wami codzienność. Ważne jest, aby pielęgnować te relacje, nawet gdy rozpoczniecie już nowy etap życia. Drogie dzieci, przyszłość leży przed wami jak niezapisana księga. Wierzcie w siebie i marzenia, które macie w sercach. Dążcie do nich z determinacją i wytrwałością. Niech wasza ciekawość i pasja prowadzą was przez życie. Pamiętajcie, że sukces nie zawsze oznacza osiągnięcie najwyższych wyników, ale raczej odwagę, by próbować, uczyć się na błędach i nigdy nie przestawać się rozwijać. Niech ta chwila, w której kończycie przedszkole, będzie początkiem kolejnego fascynującego rozdziału waszego życia. Niech wasza podróż przez edukację będzie pełna radości, odkryć i wzrostu. Drodzy rodzice, zwracam się teraz do Was. Dziękujemy Wam za zaufanie, jakim obdarzyliście nas, powierzając nam swoje dzieci. Zawsze mogliśmy na Was liczyć. Byliście pomocni w wielu wspólnych przedsięwzięciach. Razem jeździliśmy na wycieczki, pielgrzymki. Też zawsze mogliśmy na Was liczyć, gdy trzeba było pojechać na występy czy konkursy. Wasze wsparcie i miłość były kluczowe dla sukcesu Waszych dzieci. Byliście zawsze, gdy potrzebowaliśmy Waszego wsparcia, cierpliwie słuchaliście o codziennych radościach, ale też i o problemach Waszych dzieci. Wspólnie staraliśmy się im zaradzić. Bez Waszego wkładu ta chwila nie byłaby możliwa. Dziękujemy za to, że daliście nam szansę uczestniczenia w Waszym życiu i życiu Waszych dzieci, za co Wam serdecznie dziękuję. Teraz oddaję głos.
Już chyba pani dyrektor wszystko powiedziała, ale jeszcze raz serdecznie witamy zaproszonych gości na dzisiejszej uroczystości z okazji zakończenia roku szkolnego w grupie sześciolatków. Dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym zarówno dla dzieci, rodziców, jak i pań nauczycielek. Otóż kończy się czteroletni okres przyjaźni, wspólnych zabaw, spotkań, wspólnej pracy. Cieszymy się, bowiem dzieci pomyślnie kończą pierwszy etap edukacji, a od września rozpoczną naukę w szkole, gdzie czekają nowi koledzy, koleżanki, nowe panie, obowiązki i wyzwania. Drogie dzieci, oto nadszedł dzień, w którym opuścicie nasze przedszkole. Pewnie pamiętacie swój pierwszy dzień w tym miejscu. Przyszliście tu pełni obaw, ale i ciekawości. Dziś odchodzicie stąd dojrzalsi o lata doświadczeń, gotowi do rozpoczęcia nowego etapu życia.
Pomagaliśmy Wam w zdobywaniu wiedzy, rozbudzaniu w Was zainteresowań. Zawsze byliśmy w tych dobrych, ale i trudnych chwilach. Mamy nadzieję, że w nowym miejscu znajdziecie przyjaciół, ale i inspirujących nauczycieli, którzy zachęcą Was do odkrywania świata i rozwijania swoich pasji.
Życzymy Wam, abyście stali się wielkimi ludźmi, oczywiście na miarę swoich umiejętności, aby spełniły się Wasze marzenia. Nie poddawajcie się w swoich planach, marzeniach, mocno w nie wierzcie. W swoim życiu będziecie mierzyć się z różnymi trudnościami, jednak pokonujcie je, a z czasem staną się łatwiejsze, a Wy osiągniecie swój upragniony sukces. Sięgajcie po to, co najlepsze, po wspaniałe wartości, którymi kierujcie się w swoim życiu. Przyjaźń, miłość, tolerancja, odwaga, szacunek, życzliwość, empatia, jest ich wiele. Nie zapominajcie o nich, idąc swoją wybraną ścieżką przez lata. Wielu z nas marzy o podróżach, wielu z nas stara się spełniać owe marzenia. Niektórym z nas brakuje jednak odwagi i możliwości, by zrealizować upragnione plany. Nasze przedszkolaki jednak znalazły odwagę oraz chęci do podróży i poszukiwania wspaniałych wartości życiowych. W tę podróż na wesoło za chwilę zabierze nas Koziołek Matołek. Zapraszamy na część artystyczną i życzymy Państwu miłych wrażeń.